Myślę, że tego pana nie trzeba przedstawiać. Król rock'n'rolla Elvis Presley, albo jak to woli Elvis Presley. Zapraszam do obejrzenia recenzji filmu Elvis. Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Wiem, że zbyt długo zwlekałem z tą recenzją. Wiem, że nie zdobędzie ona wielu wyświetleń, ale poczułem się w obowiązku, żeby nagrać recenzję, ponieważ ten film jest, od razu powiem na początku, ten film jest bardzo, bardzo dobry. Tradycyjnie, co mi się podobało, a co mi się nie podobało w filmie Elvis. Austin Butler, Austin Butler, jeszcze raz Austin Butler. Uważam, że to jest pewniak, jeżeli chodzi o nominację do Oscara. I myślę, że to też jest pewniak, bo nie przypominam sobie tak wymagającej roli, pokazującej warsztat aktora w tym roku, dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Może druga połowa mnie czymś zaskoczy, ale szczerze wątpię. Wiem, że rolę kobiecą pewnie już poluje aktorka, która wciela się w rolę Merlin, ta, która gra w najnowszej części Bonda taką seks bombę. Napiszcie mi w komentarzach, bo teraz zapomniałem imienia i nazwiska. Dobrze, wracamy do Elvisa. Austin Butler głównie kojarzy mi się z filmów o lekkim zabarwieniu emocjonalnym, a tu proszę, niespodzianka, to co on robi z Elvisem, to jak śpiewa, to jak się porusza, to jak mówi Elvisem lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych ubiegłego wieku, to jest masterclass, to jest masterpiece. Tego powinni uczyć w szkołach aktorskich i też tak, teatralnych, teatralnych. Jestem pod wielkim wrażeniem tej roli. No i oczywiście Tom Hanks, który e, gra menedżera Elvisa, który jest z nim o tak, kiedy jest tak, kiedy jest tak i jest tak, kiedy jest dobrze, kiedy jest źle. Warto zaznaczyć, że postać, w którą wciela, wciela się Tom Hanks, jest narratorem tej opowieści. I Tom Hanks wzbudza oczywiście z minuty na minutę taką złą emocję, taką nienawiść, że masz ochotę punchable, że po prostu masz ochotę uderzyć tego gościa prawym bądź lewym prostym, w zależności od tego, która ręka u was jest wiodąca i dominująca. To, co robią Hanks i Butler, to jest doskonała chemia na planie. To się czuje, to, to jest gra, to jest gra. Ja wszedłem w ten film jak nóż w masło, chociaż ten film trwa niecałe trzy godziny, czy ktoś powiedział nuda, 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 znaczy nie nuda, długo, długo, długo. Ja się ter- do dziś nie mogę przemóc do najnowszego sezonu Stranger Things, ze względu na to, że odcinki są bardzo długie, chociaż oglądałem poprzednie, e, poprzednie sezony. Ale wracając do Elvisa, to co robią panowie, to jest magia, to jest poezja, to jest to, czym powinno być aktorstwo. Uczcie się. Dobrze, to mi się najbardziej podoba. No i oczywiście muzyka, plenery, że mogłem poczuć się rzeczywiście jak w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, jakie tematy wtedy dominowały w U S A, co wtedy, co wtedy grzało, mówiąc kolokwialnie, amerykańskie społeczeństwo. I to, jak Elvis dostosowywał się do różnych czasów, albo z jednej strony był pokorny, niepokorny, to jest ciekawe stadium artysty. Dobrze, co mi się nie podobało w tym filmie? Przede wszystkim to, że film jest tak robiony szybko, szybko, aby każdy element życia Elvisa Presleya został ujęty. Wolałbym, żebyśmy się na przykład, żeby twórcy skupili się na przykład na schyłku kariery, kiedy Elvis był w rozpaczy, kiedy został uwięziony w tej złotej klatce w Las Vegas, kiedy musiał występować, występować niczym małpa w cyrku, której rzucano banana, małpa powtarzała y, cały czas ten sam ruch. To mi się nie podobało. A poza tym to jest film, który warto zobaczyć. Moi kochani, podsumowując, czy warto iść do kina, czy nie warto iść do kina? Iść, iść, iść i jeszcze raz iść. Mm, wiadomo, że kto lubi... Nie, tu nie będzie jasnej kategorii typu, że na przykład jeżeli lubisz filmy akcji, to idź do kina, jeżeli lubisz kino artystyczne, to, to nie idź do kina. Nie, moi kochani. Myślę, że każdy fan czy filmów akcji, blockbusterów, czy kina artystycznego, czy filmów lżejszego kalibru emocjonalnego, każdy znajdzie coś dla siebie w filmie Elvis. Wierzę, że film otrzyma wiele nominacji, a potem wiele Oscarów i innych nagród filmowych. Serdecznie polecam, bo jest to naprawdę bardzo dobry film. To jest kawał kina, musicie to zobaczyć. Ja obejrzałem tydzień po premierze i nagrywam też później recenzję ze względu na natłok obowiązków. Nadrobiłem, jestem zadowolony. Nie, prze-, nie zrażajcie się tym, że film jest bardzo długi. Czas latuje o tak. Właśnie aż światło się zmieniło. O, widzicie? Cyk. Dobrze, moi kochani, serdecznie polecam, rekomenduję film Elvis, kawał dobrego kina. Powtórzę raz jeszcze, subskrybujcie mój kanał, bądźcie ze mną wkrótce, kolejne recenzje i kolejne filmy. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.